Jadę dzisiaj do lekarza. Czekałem na tą wizytę pół roku. Jest to lekarz, który zna się na żylakach. No jestem ciekawy, czy dostanę dzisiaj jakąś konkretną informację. Fajnie by było, co nie? Jestem już na miejscu. Jestem dużo przed czasem, więc super. Wizyty lekarskie. No to teraz czekamy. Dzień dobry. Umówiono wizytę na dwunastą dwadzieścia. Pierwsze piętro sto czterdzieści osiem. sto czterdzieści osiem. Dzień dobry. Żylaki, no.
No ma pan drobne żylaczki. No to nawet nie jestem pewien, czy są żylaki.
I nic, kompletnie.
Ma pan dwadzieścia cztery lata, to się nie zdarza w tym wieku. To młody, wysportowany, szczupły facet.
Dobra, no to dziękuję bardzo. Ja już wam wszystko mówię. A więc tak, żylaków nie mam, bo moja mama ma bardzo dużo żylaków. Już się zacząłem się martwić, że wiecie, wyskakują mi tu jakieś żyły wszędzie na, e, na nogach. No i wiecie, umówiłem się do tego lekarza, no i on mówi, że on nie widzi. No to powiedział, że ma pan zdrowe nogi, nie ma żylaków i że wszystko jest okej. A ja mówię, super, cieszę się. Szedłem już z myślą, że to już jest grubo i w ogóle, a tu jednak wszystko super! Temat idzie do kosza.